Takie spotkania są bardzo ważne. Powiat dzierżoniowski jest otwarty na wszystkich. Wiemy, że na naszym terenie przebywa dużo obywateli Ukrainy. No chcemy, żeby czuli się u nas dobrze. Dziękuję tutaj z inicjatywy Związku Krwiodawców. Dzisiaj mamy Wielkanoc dla Ukraińców. Jesteśmy tu, wspieramy ich, pomagamy. Jest to nasz obowiązek, bo wiemy, że dopóki tam lecą bomby, musimy to robić.
Mamy zlecenie z okręgu we Wrocławiu Polskiego Czerwonego Krzyża, żeby takie spotkania robić. Wcześniej robiliśmy Wigilię, a teraz robimy Wielkanoc, nie? Takie integracyjne spotkanie wielkanocne Polacy razem z uchodźcami z Ukrainy. Polski Czerwony Krzyż przeznaczył pieniądze, więc myśmy Stowarzyszenie Najbliżej wygraliśmy przetarg, no i jako stowarzyszenie i organizujemy to spotkanie. Dzisiaj 50 osób, ponad, jest więcej dzieci jak dorosłych, bo część już powyjeżdżała na Ukrainę, no ale tyle co jest tutaj żeśmy zebrali, zrobiliśmy to przyjęcie plus każdemu uczestnikowi jest karta podarunkowa w kwocie 50 zł.
Ми завжди już свята на Україні у родині, з сім'єю, з колегами, може бути, а також бабці, діткам справляємо за столом у Великодень, як і буде у нашу неділю.
Te tradycje się przenikają, ukraińska i polska. Dowiadujemy się wielu ciekawych rzeczy, poznajemy nowe potrawy, smaki. Myślę, że to ciekawe doświadczenie dla jednej i drugiej strony.
Tradycja jest wspólna, bo chociażby te żur, no, jajko, inne mają też tam, jak to się mówi, posiłki swoje, ale ja rozmawiałem z paniami tutaj, które są jakby takimi koordynatorami, no i one tu nam powiedziały, co mamy przyszykować, jakie mamy tam posiłki przyszykować i takie żeśmy tu zrobili.
Ми дуже любимо такі дання, як налешники, як у нас на столі зараз. <laughs> У нас святочна Пасха, то такий куліч, то таке, як бабка. І завжди już яйка святочні, різнокольорові.
Od początku wojny pomagamy, robimy różne zbiórki, dajemy paczki żywnościowe, chemiczne, Bony Sodeksa wspieramy. Teraz mamy w planach organizować kursy.
Дуже тенскнуємо за краєм, дітка, вони дуже хочуть додому. А ну, teraz ми тут і справляли і Великноц, так, і тому, що ми знаємо, що поки ми тут, то ми можемо бути в спокої. Тому для нас, поки тут і знаходимося.
Pomoc trafia do 50 osób, tych najbardziej potrzebujących. Trafiamy do najbardziej potrzebujących rodzin poprzez OPS, starostwo i są one nam tak jakby wskazywane, im pomagamy. Dużo już rodzin się usamodzielniło, ale jest jeszcze dużo rodzin, które potrzebują wsparcia. Mamy w planach organizować kursy zawodowe, żeby byli bardziej atrakcyjni na rynku.
Є радость, є. Радость така, ну, для мене радость, і для кожного, кого я знаю, з колежанок, то радость така, яка святешна, і те, що ми можемо з родиною бути разом. Це дуже добре.
Obywatele Ukrainy na co dzień ich spotykamy, czy w pracy, czy w różnych innych zajęciach. Są z nami, spacerują z nami po ulicach. No są naszymi obywatelami powiatu dzierżoniowskiego.
Ми дуже раді і нам приємно, що наш польський край так нас приймає тут. Добре, добре чуємо. І наші дітка, вони ходять, мій син ходить на пілконожний спорт, цурка ходить до przedszkoли і до школи син. То ми тут як вдома, можна сказати, але вдома краще.
Bardzo chciałem podziękować Polskiemu Czerwonemu Krzyżowi za inicjatywę, wspaniałą inicjatywę. Cieszymy się, że w naszym powiecie wspieramy obywateli Ukrainy. Bardzo dziękuję wszystkim zaangażowanym w to dzisiejsze wydarzenie, w tą dzisiejszą polsko-ukraińską kolację wielkanocną.
Życzę миру і покою. Życzę, щоб все це скінчилося і війна скінчилася.